Akcja trwa do Mikołajek, liczy się każda pomoc, a dlaczego warto wziąć w niej udział? O to spytam gości drugiej części naszego programu. Witam bardzo serdecznie. Razem ze mną w studiu pan Krzysztof Bieńkowski, starosta powiatu przasnyskiego. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Oraz Angelika Julia Wojciechowska, przewodnicząca Młodzieżowej Rady Powiatu Przasnyskiego. Witam serdecznie.
Również witam.
Panie starosto, zacznijmy w takim razie od praktyki i takich informacji najważniejszych, żeby wziąć udział w akcji. Co trzeba zrobić? Jakie produkty przynieść, do jakiego miejsca, jak w ogóle włączyć się w tę kampanię?
W kampanię można włączyć się w różnych miejscach, począwszy od szkoły, gdzie to się wszystko zaczęło, zespół szkół powiatowych w Przasnyszu lub w starostwie. Można złożyć jakiś dar serca. Jeżeli ktoś zrobił zakupy i chciałby z tych zakupów przeznaczyć herbatę, makaron, jakieś produkty spożywcze o takiej dłuższej trwałości, to bardzo będziemy radzi przekazać je później dalej Polakom na Litwie. Tutaj młodzi przyjaciele nasi, tak mogę ich określić, włączyli się w to, bo chcą właśnie te takie produkty spożywcze, żeby umiliły życie przed świętami naszym rodakom.
No właśnie, to jest taka rzecz, o której często mówimy, że trzeba produkty przekazywać, że trzeba zwłaszcza w tym okresie świątecznym pomagać. Ale pojawia się też pytanie, dlaczego? Dlaczego osoby starsze pomagają? Bo są świadome bardzo często historii naszego kraju i tego, jak wiele także nasi rodacy na Kresach, na Wileńszczyźnie znaczą dla naszej ojczyzny. Ale dlaczego młodzież decyduje się, żeby włączyć się w taką kampanię?
Ponieważ chcemy pokazać tym Polakom naszym, którzy mieszkają na tej Wileńszczyźnie, że mimo tego, że jesteśmy młodzi, dalej o nich pamiętamy i że ta ich pamięć po nich nie zginie.
Jaki jest odzew, panie starosto, z tamtej strony tych naszych rodaków, którzy pozostali poza granicą dzisiejszej Rzeczpospolitej, odzew właśnie na to, co wy robicie?
Są to często osoby samotne. Gdzieś wydaje może im się, że są opuszczone, zapomniane przez Polskę, ale gdy dostają jakikolwiek prezent, jakikolwiek dar, sygnał, wizytę tych naszych rodaków, no to uśmiech na twarzy, łzy w oczach, że ktoś odwiedził, że ktoś pamiętał, że przed tymi świętami jest ten wspaniały gest. A wspaniały gest to jest po prostu wyciągnięta dłoń. To, że można komuś przekazać paczkę, nawet i drobną, ale w której będą nieraz życzenia, bo wiem, że młodzi ludzie piszą dla nich kartki, kartki takie świąteczne, odręczne. Także to raduje serce i na pewno taka osoba zapamięta to do końca życia.
No właśnie, jak myślisz, co to oznacza, to co wy robicie? Na przykład właśnie taka kartka, która też Myślę, że łączy w pewnym sensie tych ludzi z nami będącymi dzisiaj w Polsce. Co to dla nich znaczy, to co wy robicie?
To moim zdaniem dla nich znaczy to, że o nich pamiętamy, że ich naród o nich nie zapomniał. Na pewno te kartki będą sobie chować na pamiątkę, ponieważ w naszej szkole wiele uczniów robi kartki własnoręcznie na lekcjach plastyki, które chcemy przekazać, żeby pokazać, że mimo tych produktów, które im przekażemy, dajemy coś od serca, jakiś dar od serca.
To powiedz jeszcze tak z własnej perspektywy, zupełnie od siebie, co to znaczy dla ciebie? Co ty czujesz, kiedy pomagasz, kiedy decydujesz się na to, żeby uczestniczyć w takiej akcji? No i będąc też pewnego rodzaju ambasadorem młodych ludzi w całym powiecie.
Dla mnie to jest bardzo duża duma, że mogę się włączyć w taką akcję, że mogę pomagać ludziom, którzy kiedyś w przyszłości być może pomogli mi, pokazali, jak ta Polska teraz wygląda i będę się starać jak najwięcej pomagać.
To są ludzie, którzy mają Polskę w sercu, no bo bardzo tęsknią też za naszą ojczyzną. Los sprawił, że mieszkają poza granicami Polski, ale na pewno widząc to, że tutaj u nas w kraju ktoś o nich pamięta, no cieplej się robi <laughs> na sercu. Młodzi ludzie, którzy właśnie takie akcenty polskości, akcenty dobrego serca pokazują, że jeszcze Polska nie zginęła.
No właśnie, chociaż takich miejsc, gdzie są ci nasi rodacy tęskniący za Polską albo po prostu żyjący tam, gdzie świadomie zdecydowali się pozostać, jest bardzo wiele, bo przecież możemy mówić o Ukrainie, możemy mówić o Syberii, Kazachstanie, możemy mówić także o Białorusi. Chociaż też sytuacja na świecie w tej chwili jest dosyć skomplikowana i nie wszędzie ta pomoc może dotrzeć w takim zakresie, w jakim dochodziła wcześniej. Tak jest z Białorusią na przykład, gdzie w tej chwili to jest wręcz niebezpieczne, żeby mówić o tym, że się pomaga, że się przekazuje jakieś rzeczy.
Bardzo utrudnione. Tak.
Z kolei na Ukrainę, tak jak pan mówi, panie starosto, to jest po prostu niebezpieczne. Czy to jest tak, że my tutaj nad Wisłą mamy pewnego rodzaju obowiązek, taki historyczny trochę, taki po prostu wynikający z pewnej tożsamości narodowej, żeby wspierać tych właśnie Polaków?
Żyć mi przyszło w kraju nad Wisłą. Tak słowa piosenki zawsze mi brzmią w głowie z taką wdzięcznością, że mamy ten dar, że żyjemy w wolnym kraju. Rzadko kiedy się tak zdarzało w naszej historii, w historii Polski, że tyle lat było pokoju, spokoju i że można było w taki sposób spokojny żyć i funkcjonować w wolnej Polsce. Więc ten dar warto wykorzystać, pomagając innym. Myślę, że Polacy czują to. Czują to szczególnie w tym okresie ostatnim, gdzie widać, jak jest niebezpiecznie w różnych rejonach świata, jak można stracić niepodległość. Przypominają sobie, jak wielkim darem jest nasza wolna Polska i że warto tą cząstką dobra się podzielić z innymi.
Jak ty to odczuwasz, ten czas, który teraz mamy, czy to są trochę inne święta niż w ubiegłych latach?
Znaczy myślę, że na pewno są inne przez to, ile było w ubiegłym roku sytuacji i w ogóle, ale mimo tego, że te święta są dla nas inne, chcemy też, żeby były podobne, bo w ubiegłym roku również przeprowadziliśmy taką akcję u nas w szkole, też pomagaliśmy właśnie Polakom i niestety z powodu tej pandemii nie mogliśmy darów osobiście zawieźć, dlatego w tym roku Młodzieżowa Rada Powiatu chce osobiście zawieźć te dary, żeby pokazać Polakom mieszkającym na Wileńszczyźnie, że o nich nie zapomnieliśmy i osobiście młodzież przyjeżdża do nich, porozmawiać z nimi.
Spotkać się.
I to jest fantastyczne spotkać i pokazać, że się, tak jak już wielokrotnie wspomniałaś, po prostu, że się o nich pamięta. Panie starosto, co jest szczególnego właśnie w tym czasie, który teraz mamy, czyli w tym czasie już, możemy to powiedzieć, przedświątecznym, że tak otwieramy swoje serca?
Chyba, bo Polacy mają coś niesamowitego w sobie, że te święta Bożego Narodzenia traktują jako takie największe święto rodzinne, gdzie się otwiera te serce dla drugiego człowieka i ostatnie buty by człowiek oddał temu drugiemu. Tak mi się wydaje, że tak podchodzimy i to czuć w tych różnego rodzaju akcjach charytatywnych, gdzie chcemy się podzielić nieraz ostatnim kilogramem mąki, żeby te święta były no, takie uczuciowe. Lubimy chyba pomagać, lubimy się dzielić jako Polacy i te święta do tego są wspaniałą okazją i naprawdę wszyscy nawiązują do pojawienia się świąt Bożego Narodzenia, bo te święta też w tej stajence to się wszystko tak kojarzy, że mimo tego ubóstwa można coś dobrego zrobić. I czy człowiek jest biedniejszy, czy bogatszy, to powinien się dzielić i powinien to dobro pomnażać właśnie.
No a ten żar właśnie tej pomocy, czy on w czasie, kiedy na Ukrainie trwa wojna, kiedy jesteśmy po czasie pandemii, czyli mamy za sobą po prostu bardzo trudne lata, jeszcze w perspektywie mając też na myśli kryzys, który nie wiadomo w jaki sposób rozwinie się ze względu na agresję ze strony Rosji. Czy czuje pan, że to są inne święta, że ten grudzień jest inny niż zawsze?
Jest ciężko ludziom, Rosja wywołując ten konflikt, no, wpłynęła nie tylko na losy Ukrainy i Ukraińców, którzy tutaj u nas znaleźli pomoc i którzy pomoc otrzymują tam na miejscu od nas, od Polaków, ale wpłynęła też ta wojna na nasze losy, na losy polskich rodzin. To wzrosty cen, które spowodowane są tą wojną, uderzyły w portfele Polaków. To, że mamy więcej wydatków na ogrzewanie, na podstawowe potrzeby spowoduje, że mniej mamy na inne rzeczy. Ale mimo wszystko, mimo tego uderzenia ekonomicznego również w nasze rodziny, myślę, że właśnie taką postawą otwartości jakoś to przetrwamy.
Postawa otwartości. Niech ona będzie trwała nie tylko w grudniu, ale też przez wszystkie inne miesiące kolejnego roku. Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszymi gośćmi byli pan Krzysztof Bieńkowski, starosta powiatu przasnyskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Oraz Angelika Julia Wojciechowska, przewodnicząca Młodzieżowej Rady Powiatu Przasnyskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.